Cześć kochani, Maciej Kulhawik z tej strony, Król Wrocławia. Witam Was w tej nowej, bardzo przyjemnej dla mnie serii, gdzie odpowiadam na Wasze pytania na temat występowania, więc jeśli macie jakieś pytania, walcie w komentarzu, czytam wszystkie, odpowiadam na wszystkie. Pytania są zebrane tutaj w dokumencie, ale jakoś wcześniej mocno się nad nimi nie zastanawiałem, więc odpowiadam tutaj z Wami na świeżo, spontanicznie na pytania zadane wcześniej. Dobra. Dziękuję za uwagi. Dziękuję za to. No dobra, tutaj była pewna uwaga, że trochę za bardzo macham tym laptopem i w końcu spadnie. Trzymam go mocno, zaraz go tutaj odstawię, jak przeczytam pytanie, odstawię go na krzesło. Żeby filmy były trochę krótsze, postaram się, żeby filmy były trochę krótsze. No i rzeczywiście bardzo mnie ta seria jara, bo i ja się uczę, odpowiadając na te pytania. No dobra, to lecimy z pytaniem i mam nadzieję, że uda mi się zrobić z tych pytań tej jednej osoby jeden odcinek. Później... Rozumiecie? Później z pytań drugiej osoby drugi odcinek, tak żeby one były jednak krótsze. Lecę! Michał Maciejewski zadał dwa pytania, bardzo fajne. Pamiętasz, jaka była twoja pierwsza sztuczka? I drugie pytanie Michała Maciejewskiego, a co jeśli na występie jakaś sztuczka się nie udaje? No dobra. No to Michale Maciejewski, tak, dokładnie pamiętam, jaka była moja pierwsza sztuczka, której się nauczyłem. I co ciekawe, do tej pory w mojej tej jakże bujnej karierze jest to najtrudniejsza sztuczka, którą umiem. Bez kitu. Pierwszy numer, którego się nauczyłem, jest do tej pory technicznie najtrudniejszy i jest to numer pod tytułem Jumpin' Gemini od Darwina Ortiza, skaczące Gemini. To jest taka sztuczka, gdzie tam są cztery karty, się tam je jakoś, no na przykład, dobra, la la la. Są cztery karty, no teraz jej nie pokażę, bo nie umiem jej aż tak dobrze już, ale pamiętam, że jak zaczynałem, to wałkowałem ją miesiącami, żeby wychodziła płynnie. W każdym razie mamy cztery różne karty i na początku wszystkie te karty są piątką. Jakoś tak sobie to jest super. No dobra, może nie będę tłumaczył tego numeru, ale bardzo dobry, bardzo fajny, bardzo technicznie skomplikowany numer, który jest bez kitu do teraz najtrudniejszy. Skaczące Gemini, Jumpin' Gemini. Jumpin' jak skaczące, Gemini jak Gemini. Drugie twoje pytanie, Macieju Maciejewski, Michale Maciejewski, było, a co jeśli jakaś sztuczka podczas pokazu nie wyjdzie? No to słuchaj ty mnie i słuchajcie.
W moim pokazie nic. Ale, no co jak sztuczka nie wyjdzie, mieliśmy doskonały przykład w 2017 roku, bodajże, czy 16, chyba 16, jak jedna sztuczka w telewizji na żywo śniadaniowej nie wyszła. Zesrała się koncertowo, no i tam rzeczywiście jak ryzykujemy życiem swoim czy widza, no to trochę głupio, jak taka sztuczka po prostu nie wyjdzie. Jak się uwalniamy z kaftana gdzieś tam na płonącym sznurze i wpadamy do rzeki z rekinami, no jak tam wpadnie, to przypał. Ale zazwyczaj jak się zesra jakaś sztuczka karciana, to się nic nie dzieje. Dlaczego? Ponieważ widz nie wie, dokąd ta sztuczka zmierza. Więc ty, mając jakieś doświadczenie tutaj performerskie, jesteś w stanie na przykład la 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 ha, ha ha! To twoja karta? Nie. I zmieniła się w ósemkę karo. Ludzie się śmieją. Ty tam, jaką kartę tam wybrałeś? Taką? Ty przeglądasz, ty chyba jej tutaj nie ma, bo mam ją zawsze ze sobą tutaj w kieszeni albo w gaciach. Obojętnie. Widz nie wie, dokąd sztuczka zmierza. To... Wow, ale się fajnie wbiła w książkę. Widz nie wie, dokąd sztuczka zmierza, dlatego można tę sztuczkę numer tak poprowadzić, żeby i tak twoje było na wierzchu, żeby jakoś tam wypłynąć. Ona nie będzie tak dobra, jak zaplanowałeś, ale będzie git. To jest kolejny rodzaj, jak sztuczka nie wyjdzie. No jak jakiś widz zobaczy twoją spalmowaną monetę, czy gdzieś tam przyfiluje cię z spalmowaną kartą, jeśli robisz karty do kieszeni, no to przypał. No to trzeba ćwiczyć więcej i nie flaszować spalmowanymi kartami, monetami, bo no to jest niewybaczalne. No to jest, ale to jest w ten sposób niewybaczalne, że to jest twój błąd, niedouczenie. No nie? Jak ci gdzieś tam karta delikatnie prześwituje pomiędzy palcami. Natomiast ja miałem wielokrotnie na pokazach, że na przykład robię sztuczkę ze sznurkami i jakiś sznurek mi wypadnie na ziemię w kluczowym momencie. Coś się wypadnie mi na ziemię, ja się patrzę się i jeśli mogę lecieć dalej, to lecę dalej. Po prostu zlewam temat, a bardzo ważna rada, jeśli ty nie przyłożysz do czegoś wagi, do czegoś, co się zesrało, to twoja publiczność nie przyłoży również do tego wagi. Więc jeśli, wiesz, taki cytat z filmu jakiegoś, że jeśli przyłapią cię, złapią twoją rękę na kradzieży, to mów, że to nie twoja ręka. Nie, <laughs> no, nie do końca chcę, żebyście tam jakoś Kradli po prostu. Dobra, zły przykład. Ale po prostu, jeśli ty nie przywiążesz do czegoś wagi, to widzowie nie przywiążą do tego wagi i po prostu możesz zagrać tak, jakby tak miało być, z poker face'em lecieć dalej. Natomiast miałem też i takie sytuacje podczas pokazu, że doskonale wiadomo, dokąd zmierza numer, bo wszystko jest grane na to, że wszyscy wiemy, dokąd zmierza numer, ale ten numer i tak jest tak niesamowity, bo wiemy, że to jest niemożliwe. Na przykładzie ja robię banknot do cytryny często bardzo na swoich pokazach, jak możecie wiedzieć. I miałem z dwa takie pokazy w swojej karierze 1500 streetów, że zrobiłem wszystko, co trzeba, żeby ten banknot w cytrynie był, a kroję cytrynę i go tam nie ma. No i teraz cały pokaz jest grany, całe 30 minut jest grane na to, że banknot się pojawi w cytrynie, a on się tam nie pojawia. Co można wtedy zrobić? Nic. Przeprosić publiczność. Pff. Nie wiem, co się wydarzyło, moi drodzy. Miał być w cytrynie, nie było. No nic. Mam nadzieję, że kolejna sztuczka wam się spodoba. Albo no, mojej mamie się podobało. No, tak możemy to zagrać. Więc podsumowując to wideo, jeśli zawsze jest możliwość, no okej, nie zawsze. Są sytuacje, gdzie nabijemy kogoś na gwoździa i możemy tylko sobie palnąć w łeb. Druga sytuacja jest taka, że widz nie wie, dokąd zmierza sztuczka i jak się zesrała, to ty jesteś w stanie tam tak się wywinąć, żeby było dobrze. Trzecia sytuacja, robisz sznurki, wypadają ci sznurki z ręki, parą, tak miało być, lecisz dalej. No i jak coś się tak zesra, a wszyscy wiedzą, że się zesrała, widzą Państwo, jakie to jest trudne, to co wykonuję. Mam nadzieję, że mój kolejny numer się Państwu spodoba, bo ćwiczyłem go 16 lat. Albo ćwiczyłem to numer 16 lat i widzicie Państwo, nie działa. Tak bym to widział. No dobra, dziękuję za oglądanie tego odcinka, kochani. Jak macie jakieś pytania, walcie, piszcie w komentarzach. Jara mnie na maksa odpowiadanie na te pytania. Bardzo się cieszę z każdego komentarza, z każdego pytania i nagrywam dalej w kolejnych odcinkach. Widzimy się. Pozdrawiam.